Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Mamy dziewiątą trzydzieści siedem. Równo dwanaście godzin temu żeśmy zakończyli jazdę sylwestrową. Więc w poprzednim filmie zarobiliśmy sto dziewięćdziesiąt trzy złote w pięć godzin. Jeżeli nie widziałeś, to zapraszam. A teraz jedziemy karmić skacowanych ludzi. A może ja bym sobie kawy na Orlenie wziął? O, bo ja kawy jeszcze nie piłem, wiecie? Jeszcze po prostu zaspałem, nie? Wiedziałem, jak, jak ostatnio wstaję piąta, szósta, tak dzisiaj po prostu wziąłem i zaspałem w najlepiej. Yy, wiesz co, wziąłbym małą, ale w dużym kubku mogę?
E, tak, jasne.
Żeby mi się na uchwycie nie ten, nie wylewała. I kartą proszę.
Można zrobić zdjęcie?
Można, pewnie. Jak chcesz, to nawet na film cię wstawię. <laughs>
Dobra, dzięki.
Proszę bardzo. Miłej pracy, no miłej pracy.
No, to miłej pracy.
Do, do której dzisiaj?
Do osiemnastej.
O, no ja do piętnastej.
Ej, Piotrek! Mamy zapalniczkę?
No mam.
Odpaliłbyś mi tepa, kurwa. A to, żebyś mi sprzedał zapalniczkę, kurwa, bo ja nie mam jak do sklepu nawet, kurwa. Ja bym ci dał tam hajs.
Czekaj, dam ci za... Ma, mam normalnie zapalniczkę, więc trzymaj.
Mogę?
No tak, tak, bierz.
Mogę się zabrać?
Tak, bierz, bierz, bo ja mam, ja mam dwie.
Dzięki, stary.
Widzę, że kurwa ciężko dzisiaj.
Kurwa.
<laughs>
Kurwa, no. Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Na jakim miejscu? Miejscu?
To, to jest Mogilska.
Mogilska.
No.
A gdzie jest Kombatantów cztery? <laughs>
Kombatantów cztery to w tamtą stronę musisz jechać. Tramwajem.
Na nogach ile to jest?
Na nogach to tak kurwa myślę, że solidne trzydzieści czterdzieści minut.
A, no spoko w sumie.
Po drodze ma stację benzynową, możesz sobie paliwo kupić na drogę.
<laughs> A akurat paliwko mam, patrz.
<laughs> A, no nie.
Jeszcze zostało, kurwa.
No, <laughs> ja pierdolę. Dobra, ja jadę.
Dzięki, stary. Dzięki za
Spoko. Powodzenia. <laughs> Nieźle. No, czegoś takiego się nie spodziewałem. Patrzcie, nie, jest dziesiąta cztery i się nie da zamówić. No to jak mają być zamówienia? Działa, widzowie, zaraz powinny zamówienia wpadać. Oczywiście jeździmy na Glovo, bo tak żeście zagło- zagłosowali na Instagramie, Discordzie i na YouTubie. Tymczasem mamy pierwsze zamówienie z Burger Kinga. Tutaj impreza dalej, na ławce. Problem w tym, że to jest otwarte od dziesiątej trzydzieści, kurwa mać. O, dobra, dobra, support działa, wow. Tak więc już jest oznaka tego, że jest lepiej niż rok temu. No, mamy następne z przystanku pierogarnia. Aha, i tutaj następną gotówkę musimy zebrać. Elegancko od samego rana pierożki. Dobra, widzowie, mamy pierwsze zamówienie w plecaku. Odpalamy wspomaganie na dwóje i jedziemy, kurde. Miasto budzi się do życia. Ty, ty, ty.
W ogóle dziękuję za subskrypcję kanału. Zrobiliście mi fajny prezencik na nowy rok, bo udało się dobić sto osiemnaście tysięcy. Nie myślałem, że to się uda, ale fajnie, fajnie. Cieszę się. No dawaj, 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 bo ja chcę przed tym tramwajem zdążyć. W ogóle chyba to jest pierwszy film, gdzie jeździmy od tak wczesnej godziny, prawda? Ale spokojnie zrobię wam jeszcze jazdę od ósmej rano. Pokoje gościnne. No czemu mnie to nie dziwi? Wczoraj trzy czwarte dostaw była właśnie do hoteli. Pani Zuzanna nie zostawiła nam żadnych informacji.
Halo?
Dzień dobry, kurier Glovo. O, dzień dobry, witam. I to dla mnie, okej, już podaję jedzonko.
Otwierane normalnie dzisiaj?
No tak, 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 otwierają się normalnie, tylko że raczej w późniejszych godzinach, nie? I mamy następne za kurwa dwadzieścia cztery złote. Starbucks. Jest tutaj.
Dwieście siedemdziesiąt dwa.
To moje. Więc y, jedziemy z tym, z jednym latte, kurwa, nie? Z jednym latte. Mam nadzieję, że to się nie wyleje, bo to jest jeden kubek. Klatka numer dwa. Skąd ja mam wiedzieć? Chyba to, czego szukamy. A jak? Dzień dobry. Proszę bardzo. Dziękuję. Do widzenia. I nie mamy zamówień żadnych. Jezu, no naprawdę ładna pogoda. No powiem wam, że z jedną ręką to trochę ciężko. No i się oblałem. Aaaa. Poczekaliśmy sobie trochę, jest jedenasta trzydzieści. Jedziemy z tym na ulicę Białą. Pierwszy raz w życiu w ogóle <laughs> jadę tam. Całe szczęście jest bliziutko. To jest ten nowy budyneczek tutaj, taki ładny. A, a jak, kurde.
Jeszcze jak?
No dobrze. O, noga mi się zaczepiła. Trzecie piętro. Gdzie tu jest winda? Windę bym chciał. Dobry. Tutaj jedzonko. I napoje, to jest wszystko. Dzięki, miłego. Aha. O Polska. Ale zrobili to do dupy tutaj. H pięć?
Wiesz tego gościa?
Nie, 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 nie wiem kto to jest.
Siemandera.
<laughs> Siema. No jakiś pajac kurwa z internetu. <laughs>
Nie pier...
Dexterowski?
No, siema.
O, dawaj zdjęcie.
Co tam?
No to co, wszystkiego dobrego w nowym roku.
Wszystkiego dobrego. Zdrówka, hejka.
Dobra, e, mamy bliską dostawę, czekaliśmy dosyć sporo w sumie. Jak widzicie, tutaj zarobki zależą też od szczęścia po prostu. Może się trafić po prostu taki dzień, że nigdzie nie będziemy czekać, a trafi się taki, że będziemy wszędzie czekać, nie? Tutaj K F C jest otwarte w ogóle? Otwarte już tam Glovo. Tutaj jest takie jedzonko i tutaj są napoje i to jest wszystko.
Super, bardzo dziękuję.
Dzięki, do widzenia. I mamy następne zamówienie z K F C, tutaj obok którego przejeżdżaliśmy, z powrotem na rynek.
To jest sześćset jedenaście.
A całość, tak? Takie małe gówno? A tutaj nie przejedziemy, dobrze. Kurwa, bardziej zetnij ten zakręt. Okej, to jest ten budynek, dobra. Dobry, proszę bardzo.
O, łazienkę, o,
I następne. No i faktycznie jest czternaście stopni. Pojedziemy tędy. Dobra, super. Dzięki bardzo. Powiem wam, że ten czas oczekiwania to jest tragiczny dzisiaj. Kurde, zawsze mam problem tutaj z tymi adresami na tych alejach. Co to jest za winda, kurde. O kurde, mieszkać przy czymś takim hałasującym. No tutaj mamy tak, jedną, tu jest druga z napojami i tutaj jest trzecia i to jest wszystko. Mamy dziewięćdziesiąt trzy złote w dwie i pół godziny. Cyk, następna za trzynaście i znowuż McDonald's. Ale grzeje to słońce.
Proszę uprzejmie, D C, prawda?
Dobra, mhm.
Zimny napój, tutaj ma pan.
Dobra. Dobra, dzięku-, dziękuję. <laughs> Ludzie już w krótkim rękawku chodzą. Nieźle, nieźle. Nie no, powiem wam, że na obecną chwilę jest stanowczo lepiej niż rok temu, bo nie odbijam się od drzwi, nie? Już motory powyciągane. Tutaj tak, napój. Jedzenie i to wszystko. Dzięki, do widzenia, miłego. No i mamy następne. O, Charlotte. <laughs> To se poczekam tam pewnie. Najbardziej nielubiana chyba knajpa w ogóle przez kurierów. Więc nie wiem, co tam zastaniemy. Tak, wszystko w porządku. Dzięki, że pytacie. Zobaczcie, jaka kolejka. Dobry. sześć cztery pięć Glovo. O, dzięki. Czyżby coś się zmieniło tutaj? A było tak fajnie, pusto. <laughs> Dobra, jesteśmy. Tutaj ktoś ma wyjść do nas.
Halo?
Dzień dobry, kurier Glovo z tej strony. Ja tutaj jestem na miejscu.
Super, dobrze, już tam ktoś wyjdzie, minutka.
Dobra, dzięki. Dobry. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dzięki. Do widzenia. No nie, no idź z tym McDonaldem, ty. Ja już wczoraj się tam nastałem, nie chcę tam jechać. Ja pierdzielę, ile ludzi. Póki co spokój. Nie ma kurierów. Siemano. Co tam?
Gadali.
Cześć, Kacper. No co ty robisz? No kurwa mać, no. Ja pierdolę. Dobra, nie, nie będziemy tak jeździć, kurwa. Pomyliłem ulicę. Siema. Co tam?
Rozważysz sobie.
Wolt?
No, Wolf Stewart.
A, okej. To jest jedna. I tu jest druga i to jest wszystko. Dostaliśmy piąta latipa. Wow. Nice. Cyk. Krótkie zlecenie. Turlaj klopa. To znaczy turlaj klopsa się to nazywa. Kurde, ile widzów spotykam dzisiaj, to naprawdę jakiś rekord chyba. A bo ja sobie jadę pod prąd, kurwa. O, super. Dzięki. Jezu, co ja tworzę? Zrobione. Kuchnia u dziadka truskawki <laughs> z rynku.
Dobry. Pan zamówienie, jaki numer?
Dobry. dziewięćset osiemdziesiąt.
Ile?
dziewięćset osiemdziesiąt. To oni stoją przed tymi lokalami jak takie typowe N P C-ki w grach. Hello guys, you hungry? Hello guys, you wanna eat something? Kurwa, i tak w kółko, nie? <laughs> Zapłaciłem za tą bzdurną kanapkę dziesięć złotych. Nie dość, że to bez smaku, to jeszcze w ogóle nic mi to nie dało.
Ty, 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 ty. I teraz co ja mam zrobić? Skoro tak, tutaj zamknięte.
Jedzenie?
No chyba ta! Zupy, ta?
Tak.
Ale nie wiem, czy coś z nich zostało w ogóle.
Ja?
<laughs>
Oby coś zostało.
Jak dobrze zapakowali, to zostało. Trzymaj.
Dobra, dzięki, na razie.
Dzięki, dzięki, na razie miłego. Babci Baliny. Byliśmy u dziadka Truskawki, teraz jedziemy do babci Baliny. sześć pięć dziewięć Glovo.
Czekamy, czekamy.
Dobra. Jedziemy na ten hotel. Całe szczęście prosta droga, to powinno szybko pójść. Tylko będziemy musieli pewnie czekać, aż klient zejdzie. Albo to jest recepcja, bo nie ma numeru pokoju. O, i to jest wszystko w sumie. Dobra, dziękuję. No i mamy pół baterii przy czterdziestu dziewięciu ki- kilometrach. Więc zawieziemy te dwa i może jeszcze jedno się uda. Ile ludzi się zespawniło tutaj? O kurwa, spawner pyszne. Ja mam dwa zamówienia, Z K i L L na Glovo.
Jeszcze raz?
Z K i L L. To ma trzynaście minut, a to ma... Kiedy ja odebrałem zamówienie? dwanaście minut. dwadzieścia pięć minut później. E, żeśmy się wyczekali, kurde. Dobra, tutaj jest jedna bliska dostawa. Cześć przez hol, drugie drzwi, ogród. Aha, na recepcję. Gdzie tu jest recepcja? To jest recepcja? Pani Paulina?
Tak jest.
Dobra, okej, już podaję, bo mam dwa zamówienia.
Na spokojnie oczywiście.
Pani dostanie to ciepłe. Tak, i to jest wszystko.
Dzięki wielkie.
Dobra, dzięki również. A tutaj pan dos- pani dostanie zimne niestety. No ale no, nie moja wina. Głupota systemu po prostu. O, i znowu mi manetka nie działa, elegancko. Mm, dobra, żeby nie czekać, to ja sobie zrobię chyba tak. Tak na pałę pojadę. I jesteśmy. A mogły być takie fajne dwa szybkie kursy. Następny domofon. Ale złota winda. Zablokowałem złotą windę.
Dzień dobry. Proszę bardzo. Dziękuję. Do widzenia. I zrobiliśmy. Mamy dwieście czternaście złotych. O, i wpadło znowuż. Dobra, mamy następny. Pierogarnia, dobra, git. Powiem wam tak, powinienem w ogóle już skończyć, bo czasowo wychodzi to samo co wczoraj, nawet już więcej, bo wczoraj byłem pięć godzin, teraz już jeżdżę pięć i pół, żeby wyszło mniej więcej to samo, ale brakuje mi dwóch zamówień do challenge'a, więc je po prostu zrobię. Znaczy no zawieziemy to i następne i wtedy zrobimy podsumowanie. Yy, pięć, dwa, trzy. No i tutaj widzowie elegancja Francja od razu, odbiór, można jechać. Kurde, naprawdę przez ten rynek ciężko przejechać. No gdzie pod prąd, kurwa mać, no co za... Wypierdalaj. Ty, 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 ty. Hi. You go. Thank you so much. Cheers, bye. Trzy złote tipa. Widzowie, trzy złote tipa mamy. Dwóch zamówień brakuje jednak. Yy, mamy, co mamy? McDonald's w galerii. Okej. Okay. Jestem niejebany, nie? Pojechałem za wysoko, zamyśliłem się, kurwa.
Sorry, dzisiaj tego nie przyspieszymy, mam za mało ludzi.
No spoko, luz, luz.
Is the bike is your bicycle?
The, the green one?
Yeah, yeah.
Yeah, it's mine.
It's perfect, bro.
Ah, thank you.
Jak tam wycinasz nasze ryje?
Wycinam, wszystko, wszystko jest blurowane.
<laughs> Tak, pytam, nie, bo czasami tak wiesz, nie ma czasu, a...
Nie, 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 wszędzie bluruję, tak więc spoko.
Dobra. Potwierdź mi tam, jak się ten zapakujesz, dzięki.
No ja potwierdziłem, jak to.
No, dzięki, tym bardziej dzięki.
No, dobra. Jedziemy za nimi! Przejechałem adres. Kurwa. Czy do tamtych budynków nikt nie zamawia. <laughs> Dzień dobry, kurier Glovo z tej strony.
Tak, słucham.
Proszę pana, ja tutaj dzwonię pod jeden, ale nikt nie odbiera.
O, a otworzyło się?
Tak, tak, dobra. Dobra, już idę. Tutaj jest tak jedna. I napoje, wszystko. Dzięki, do widzenia. Dobra, jeszcze jedno widzowie. Wpadł widzowie kolejny McDonald's, ale z ronda watecznego. Zaraz pyknie sześćdziesiąt klocków przejechanych.
G C Glovo.
Proszę mi potwierdzić, dziękuję.
Dobra. Dobra, szybko poszło. Wyłączę już autoakceptację na wszelki wypadek. A, już zabieram ten rupieć, sorry. O, kurde. Się ciemno zrobiło. Dobra, gdzie to jest? Jakieś powiadomienie z Glovo. Czyżby napiwek? Tak, dostałem cztery złote na piwku. Dobre. Tutaj jedna. I tutaj napoje i to wszystko. Dziękuję, do widzenia. Zrobione, widzowie. Jadę po kawę i idziemy liczyć pieniążki zarobione. Zarobiliśmy dwieście sześćdziesiąt trzy złote i osiemdziesiąt dwa grosze dzisiaj. Tam jeszcze jakieś tipy dostaliśmy do ręki, więc jak policzę, to dam znać. I byliśmy sześć i pół godziny, dałem godzinę dłużej, żeby zrobić challenge. Więc podsumujmy na razie sobie dzisiejszy dzień. I mamy tak, dwieście sześćdziesiąt trzy, czterdzieści złotych i pięćdziesiąt osiem groszy na godzinę. Wyszli, wyszliśmy na tym ciut lepiej niż wczoraj, jeżeli chodzi o stawkę godzinową. I teraz podsumujmy sobie te dwa dni w ogóle. osiemdziesiąt dwa daje nam to czterysta sześćdziesiąt jeden złotych. Jeździłem wczoraj pięć godzin równo, plus dzisiaj sześć i pół, to jest jedenaście i pół godziny. Doliczmy jeszcze challenge, który zrobiłem, plus siedemdziesiąt cztery złote, więc daje nam to pięćset trzydzieści pięć złotych. Czyli mamy ponad pół tysiąca złotych za jedenaście i pół godziny roboty. Teraz jak to ma się w stosunku do poprzedniego mm, pierwszego stycznia? O wiele lepiej, bo w poprzednim roku pierwszego stycznia zarobiłem, widzowie, sto osiemdziesiąt jeden czterdzieści sześć, nie? I jeździłem kurwa osiem godzin. Więc widzicie, jaki jest przestrzał, nie? No i co, widzowie, myślę, że to tyle. Fajnie, że dotrwaliście i byliście ze mną i obejrzeliście. Zapraszam na Discorda, zapraszam do siebie na Instagrama, zapraszam kurwa wszędzie. <laughs> Aha, i zrobiliśmy ki-, kilometrów, sześćdziesiąt trzy kilometry żeśmy zrobili. Stan baterii o wiele lepszy niż wczoraj, czterdzieści sześć przecinek siedem wolta, więc jeszcze dojadę na tym do domu. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Nara.